Witam Państwa po przerwie w programie Jestem jaki jestem Ring. Mam wrażenie, że nasza publiczność z tygodnia na tydzień jest coraz głośniejsza. Bardzo się cieszę. Głosowanie w sprawie Pauli i Iwana trwa, a my wracamy do zajęć Michała Wiśniewskiego. Michał w tym tygodniu kontynuował odwiedzanie krajów swoich konkurentów w konkursie Eurowizji i tym razem wybrał się na Maltę i na Łotwę. Zobaczcie Państwo, jak to wyglądało.
Nie.
Nie macie biletu.
Zupełnie nie było widać, że poleciałem lotem. Przyszły lody, a mam iść na wywiad. Hałas! Chcieliśmy cię. Słuchajcie, zrobiliśmy go tak na szaro, było tak.
Pałac Kultury, no każdy ma swój pałac kultury.
For Latin television employers. Which place for winners?
Winners. Peweksowska wersja Fiata 126 P bis. Uchował się ostatni egzemplarz na Malcie. No i to jest nasz akcent, keine Grenzen. Żadnych granic. Grałem w podstawówce w baseball. Później w szkole średniej. W liceum zostałem wytypowany do drużyny narodowej. Nie? To jest moja życiowa szansa, chwila prawdy. Ale raz trafiłem.
Kończy się chłopak. Słońce mu już włosy czerwone. To już jest koniec, no naprawdę. <laughs> Koniec programu. Koniec. Nie będzie drugiej edycji.
Wyglądało, Michał, że było bardzo fajnie. Na Łotwie jakieś przyjaźnie nawiązywałeś chyba. Kto to był?
Oj, jakie przyjaźnie nawiązywaliśmy sobie, nawet nie wyobrażacie, jak było.
Ten pan z wąsami.
Ale było sympatycznie, naprawdę wielkie, wielkie powitanie tej telewizji i publicznej, i tych prywatnych stacji. Naprawdę, naprawdę było cudownie. Powiem ci, że jestem...
A one się tam lubią, te stacje publiczne i prywatne?
Wiesz co, tak naprawdę wszyscy działają w jednym celu. Aby Ryga przeżyła niesamowite show, jedyna szansa w życiu. To jest małe państwo, 2700 Tysięcy, 2 miliony 700 tysięcy mieszkańców.
2 miliony. No mam nadzieję, że 2 miliony.
Ryga ma 800 tysięcy i spotkaliśmy Polaków na statkach, którzy pracują tam.
Fajnie.
Naprawdę cudownie. Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować, a w zasadzie troszeczkę mniej Telewizji Polskiej, bo jest nam strasznie przykro, że nie promujecie tych wykonawców, którzy my zapraszamy do siebie i nie znajdujecie nawet minuty czasu, szczególnie jedynce, bo to jest wasz program i my chcemy dla was wygrać, żeby zorganizować przyszły finał w Polsce. Natomiast na razie wygląda to w ten sposób, że tylko TVN zaprasza do naszego programu tych ludzi. I wcale nie byłbym tak bardzo przekonany, że może się na końcu okazać, że to nie zespół Ich Troje przegra, tylko że przegra właśnie Telewizja Polska. Strasznie mi przykro z tego powodu, dlatego że mamy jedną niepowtarzalną szansę, żeby się z tymi ludźmi zaprzyjaźnić. Tak jak byli u nas reprezentanci Cypru, Łotwy i wszystkich innych krajów, do których my jeździmy. I ta wymiana jest dla nas szczególnie naprawdę bardzo ważna, bo poznajemy tych, którzy są nam najbardziej istotni. Dzięki Eurowizja.com, dzięki Szymon jest dzisiaj z nami za sceną, który przyjechał i postaramy się zrobić wszystko, co najlepsze, żeby no borders, bez granic, keine Grenzen, żeby to przesłanie przeszło. Dziękuję wam bardzo z całego serca, TVN.
No dobrze. <clears throat> Michał, skoro o zapraszaniu, ty byłeś na Malcie, ktoś z Malty, właściwie nie ktoś, a reprezentantka Malty jest z nami dzisiaj w Warszawie.
Fajna laska.
Naprawdę? Chcecie Państwo zobaczyć?
Dawaj, Lynn!
Lynn Kirkop jest z nami w studiu.